Cześć, witam Cię w podcaście Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. Klaudia w dzisiejszym odcinku. Tematem dzisiejszego materiału będzie poranna wdzięczność. Jak włączyć tę praktykę do swojej codzienności. Zapraszam Cię do odsłuchania, do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Zaczniemy może takim krótkim wstępem, czym jest w ogóle wdzięczność. Wdzięczność to jest takie uczucie, takie odczucie zarówno w ciele, jak i w Twoim umyśle, które jest bardzo dobre i bardzo potrzebne nam wszystkim. Możesz wtedy odczuwać spokój, możesz odczuwać radość, możesz odczuwać ekscytację. I wtedy otwierasz się na to, co jest w tobie. Otwierasz się też na swoje zasoby, dostrzegasz to, co jest fajne w tobie, to, co jest fajne w świecie zewnętrznym i bardzo mocno osadzasz się w chwili obecnej. Bo jak mówię o wdzięczności, to mam na myśli wdzięczność za to, co jest. Wdzięczność za to, kim ty jesteś, wdzięczność za ludzi, jakimi się otaczasz i w jakim miejscu swojego życia jesteś, co już masz, co już osiągnęłaś, co już osiągnąłeś. I jest to bardzo ważne, bo pomaga ci się nastroić dobrze na dalszą część dnia. Dlaczego? Dlatego też warto robić to rano. Nie chodzi mi też o to, żeby um, od razu po przebudzeniu, otwierając oczy, myśleć sobie, za co dzisiaj odczuwam wdzięczność, tak? Ale chciałabym stworzyć dla ciebie takie wskazówki, które będą pomocne, w jaki sposób tę wdzięczność możesz wyrażać. Żeby to nie było mocno skomplikowane, żeby to było bardzo proste, bardzo szczere i bardzo prawdziwe. Także jeżeli jesteś podczas jakichś rutynowych czynności porannych, czy to, nie wiem, makijaż, czy to picie kawy, czy to robienie sobie śniadania, to możesz przywołać sobie w swoim umyśle albo powiedzieć też na głos, za co odczuwasz wdzięczność. Zacznij od siebie. Zacznij od dostrzegania tego, co jest w tobie. Jestem wdzięczny, jestem wdzięczna za to, że jestem. Myślę, że to jest bardzo ważne zdanie, od którego możesz zacząć swój rytuał wdzięczności. Jestem wdzięczna, jestem wdzięczny za to, że jestem.
Możesz też poszukać głębiej, za co jesteś wdzięczna, wdzięczny sobie, może za jakieś emocje, może za jakieś konkretne cechy, może za to, w jaki sposób się zachowałaś, zachowałeś danego dnia, na przykład poprzedniego dnia, tak? Mm, bo o siebie zadbałeś, zadbałaś. To jest bardzo ważne, tak? Także zacznij od siebie. Kolejną rzeczą, jaką chcę, żebyś włączył, włączyła do swojego, do swojego rytuału wdzięczności, jest takie zdanie: czuję wdzięczność za to, że mam w swoim otoczeniu. I tutaj wskaż konkretne osoby, może konkretne grupy osób, jakie są z tobą, jakie są przy tobie, które są dla ciebie wspierające, które są budujące, z którymi masz zdrowe relacje, dobre więzi. Pamiętaj o tym, bo to jest bardzo ważne, żeby mieć takich ludzi, nie tylko w chwilach kryzysu, ale też w swoim codziennym życiu. Okej, to kolejnym obszarem niech będzie coś ze świata zewnętrznego. Jestem wdzięczny, wdzięczna za to. I tutaj możesz wstawić sobie jakieś konkretne wydarzenie, jakąś konkretną rzecz, jakieś twoje konkretne osiągnięcie albo to, co ktoś może dla ciebie zrobił. Także poszukaj tutaj tych rzeczy materialnych i niematerialnych w świecie zewnętrznym. Kolejna wdzięczność niech będzie wdzięcznością za chwilę obecną. Możesz sobie za to podziękować w ten sposób. Jestem wdzięczny, wdzięczna za ten moment i za to, że go dostrzegam. I za to, że w nim jestem. To jest takie zwrócenie się do rzeczywistości. Spotkanie się z nią, podziękowanie jej za to, że jest, za to, że jest się w obecności w tej chwili. Także wdzięczność za chwilę obecną. I ostatnia wdzięczność, piąta, to jest wdzięczność za to, że praktykuję wdzięczność. Podziękuj sobie. Podziękuj najważniejszej osobie w swoim życiu. Jestem wdzięczny, jestem wdzięczna za to, że praktykuję wdzięczność. I jeżeli włączysz ten rytuał składający się z takich e, pięciu zdań, które będziesz sobie rozwijać, tak? Jeżeli będziesz to praktykować codziennie przy swoim poranku, to możesz zacząć dostrzegać, w jaki sposób zmienia się twoje podejście do rzeczywistości. Jak wygląda skupienie się na tym, co już masz.
Na tym, co jest dla ciebie wspierające. Oczywiście mogą przychodzić różnego rodzaju myśli, tak? Może przychodzić jakaś złość, irytacja, frustracja, ale chciałabym, żeby w twojej codzienności zagościła też wdzięczność. I żebyś o tym pamiętał, pamiętała, bo to jest wsparcie dla ciebie. To jest um, takie otulenie siebie uwagą, otulenie siebie uczuciem i powiedzenie sobie: jestem ważny, jestem ważna dla siebie. To jest bardzo wspierające, bardzo budujące i bardzo zdrowe. Także zachęcam Cię do praktyki wdzięczności. Możesz sobie spisać swoje zdania wdzięczności. Możesz je też każdego dnia zmieniać, coś dodawać, albo nic nie dodawać, albo, um, albo dowolnie jakoś modyfikować. Tak, pamiętaj, żeby to było wspierające, żeby odczuwać tę wdzięczność za coś, za rzeczy, za, za, za to, co jest w tobie, co jest w innych ludziach, które ciebie wspierają, które ciebie budują, które ciebie podnoszą, a nie spychają gdzieś na dno. Także pamiętaj o tym, że robisz to dla siebie. I zachęcam cię do tego, żebyś zaczął, zaczęła już dzisiaj albo od jutra, tak jeżeli słuchasz tego odcinka w późniejszych godzinach. Zacznij dzień z, z wdzięcznością. Zrób sobie taki tydzień wdzięczności i zobacz, jak to na ciebie podziała. Możesz się później podzielić e, z nami swoimi re- refleksjami, napisać do nas na, na naszego Instagrama Lekkistan i oczywiście kontynuować to dalej, tak, żeby, żeby, żeby to było twoją praktyką, żeby to było jakimś elementem twojego życia. Także bardzo Ci dziękuję za dzisiaj, za ten odcinek. Myślę, że taki bardzo spokojny i bardzo wspierający i budujący. Mam nadzieję, że też masz taką refleksję na ten temat. Chciałabym Cię zaprosić też na nasze wydarzenie, które odbędzie się trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To będzie wydarzenie online w temacie spokoju, które będzie oparte na pracy zarówno z umysłem, tak, na pracy z naszym ciałem poprzez oddech i to będzie takie wprowadzanie się w stan, w stan równowagi, tak? I zapraszam Cię serdecznie, żebyś się zapisał, zapisała na to wydarzenie. Informacje są na naszych social mediach, na Facebooku i na Instagramie, a biletem jest postawienie nam kawy na serwisie Buy Coffee Too. Także zapraszam Cię jeszcze raz serdecznie, dziękuję Ci za dzisiaj. Do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć.